Co już na mnie patrzysz?
Nic, nic, patrzę.
Stęskniłeś się?
No.
<laughs> No. <laughs> I kurwa niepełny.
No gofry iść z panią Sofii.
Pójdź, powiem ci, że nie idź, nie pójdziesz.
Ja nie pójdę, potrzymaj mi odznakę.
Hoffman, to bardziej cię będę musiał trzymać ze złamanym
Dobry.
Witam, witam.
nosem.
Witam.
Ty, zaczekaj.
Cześć, Sophie Brown, w czym pomóc?
Nie, ej, kurwa, mam déjà vu. Jakby to się już wydarzyło. Ej, ale wczoraj na negocjacjach miałem to samo. Takie samo déjà vu. Nie, no dobra.
Witam, witam.
To jeden jeszcze do niej wbiegła.
Witam, witam.
Z tą nie zaczęła gadać. Co jest, kurwa?
Pożyjemy w symulacji.
Siema, sorry, siema.
Dobrze, coś pan chciał od Sofii, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Umówić spotkanie?
Na gofry chciał z nią iść.
Umówić spotkanie?
Tak, tak, proszę.
Dobra, na kiedy by panu pasowało?
Teraz.
A to teraz aktualnie
Ja myślę, że teraz to są napięte terminy.
Pytanie.
jest niedostępna.
Ma ktoś jedzenie, bo zaraz wykituję tutaj.
Idź na sklepu.
Panie, ja tutaj ciężko pracuję, nie mogę na inny termin się umówić.
Zaraz 10-5 na szpital będzie robiony, więc dzięki.
Hoffman, masz zamach stanu w karteczce.
Właśnie, chciałem zrobić zaświadczenie karne.
Nie ma jak.
No i mówili, że 2 tygodnie po ostatnim przestępstwie mogę.
Już.
Nie możesz mieć przestępstwa ciężkiego na kartotece, a masz zamach stanu.
To weźcie mi wymarzcie. A jakbym zmienił imię na imię i nazwisko, to wtedy by mi się kartoteka wykreśliła?
To byśmy ci wrzucili fałszowanie dokumentów.
To idę zmienić na Hiktor Hoffman w urzędzie.
To wiesz, że będziesz miał wszystkie zarzuty, plus pójdziesz w pasiak.
No jakie zarzuty, co to?
15 lat.
Za co? Za fałszerstwo?
Fałszerstwo dokumentu federalnego.
No nie, bo to będzie zmiana w urzędzie.
Złowrogo. Taksi jedziemy?
I to...
Ten?
Dobra, jedziemy na patrol.
To Sofii mi tutaj
A zaraz podjadę.
Dawajcie.
przyślijcie, Sofii Brown. Co pani robi z tym bankomatem?
Bandaż nogą bandażuję.
Tak.
Bandaż nie, nogę bandażem.
Nogą pani bandażuje?
Tak, nogą bandażuję bandaż.
Kurwa.
Ma pan coś przeciwko? Bo ja nie.
Nogą.
Nogą bandażuję bandaż, proszę mnie nie kwestionować. Pan nie ma wyobraźni?
No ale co się robi, Zosia?
Trzeba poruszyć wyobraźnię. To bo mam bandaż, który ma na sobie nogi i bandażuję bandażem bandaż. Kim ty jesteś?
Człowiekiem. Amerykanin mały.
Proszę się wylegitymować.
A pani jest policjantką?
Nie.
No to czemu mam się wylegitymować?
No bo ja nie wiem, skąd mnie znasz. Musisz mi pokazać dowód, to będę wiedziała. A, to ty.
No, czyli skąd się znamy?
To nie znam, nie znam cię.
Nie, no proszę, powiedz, proszę. Ty jesteś Weronika, czy tam Wiktoria Norton?
Ale prosiłabym nie krzyczeć.
To ty jesteś Weronika, czy tam Wiktoria, czy nie?
Zmieniamy ten rozjebany strój. Nie wiem, kto.
A i teraz...
Anita, Anita.
Nie wiem, kto wymyślił ten strój teraz.
Anita, Anita, to jest skąd indziej. No jak się nazywasz? Proszę cię teraz ty wylegitymuj. No. I'm waiting.
Ja jestem Genowefa.
No, Genowefa, pokaż dowód. Ej, czekaj, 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 nie odjeżdżaj, nie odjeżdżaj.
Co, Hoffman?
Jak ona ma imię? Samo imię.
Nie, O, widzisz?
Anastazja, gwiazda.
Anastazja, nie no kurwa.
Serio Anastazja ma.
To jest Wiktoria Norton, czy Weronika, nie? Albo Samantha Wasiliew?
Tak.
A.
Nie no kurwa, no pokaż ten dowód.
To jest Anastazja, to jest Anastazja.
No, Anastazja. Owulacja na stojąco normalnie dla was się należą. Dobra, <laughs> dajcie ten, pokaż ten dowód jebany i możecie jechać.
Nawet bez swojej zgody mogę jechać.
Andrzej Dudczak.
To kurwa.
Nie, nie zgłaszaj, po prostu daję do lokalnego i fajran.
Ej, kurwa!
O, siema Nolan.
Cześć.
Nolan, chuju.
Co jest? Co jest zjebku?
Zaczniesz, kurwa, kuzyna budzić, czy ci zajebać trzeba w ryj?
A, kurwa. Wiesz co, nawet ja nie mam czasu. Jedynie co to na służbie wyrabiam jakąś tą normę ledwo.
Lataj trochę sianka.
No, żebym już miał.
Okej, dobra, a weź tego Hoffmana, bo mi truje dupę, bo...
Hoffmanku, nie trój mu dupę, bo on się idzie grzmocić na lotnisko.
Muszę truć.
No, idę grzmocić leszczy w ryj.
<laughs> Dobra.
Lotnisko? To
Jak coś to
Nara, Hoffman.
też tam jadę.
ten kuzyn, to powinien się tak budzić, nie wiem, za pół tygodnia może.
No. Okej.
W tym stylu.
To niech se urlop wypiszę.
Dobra.
No i git.
<laughs> No.
Elo. Elo.
Witam serdecznie panią, która chciała porwać moje krowy.
Witam. Słucham?
Ja pamiętam cały czas, co pani chciała. Pani już pewnie zapomniała.
<laughs> Ja nic nie chciałam.
Czy nie?
Co pan opowiada w ogóle?
Nie, a co pani, co zamknęłaś moje krowy w samochodzie i chciałaś odjechać, ale my zatrzymaliśmy.
Słuchaj, one same do mnie weszły.
Passat różowy!
Ale fajny
Siema!
Ej, uwaga, uwaga!
samochód. Oj, oj, oj.
Pakujemy się do niej, pakujemy ekipa.
Nie, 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 nie!
Tak, pakujemy się, stój, poddaj się, celuję do ciebie z palca.
Ekipa siada. Kurwa.
Nie kurwa, niech pan
Poddaj się,
To
wysiada!
poddaj się, poddaj się.
czekaj! Stój, stój tym Passatem.
Jedna komenda, jest trójka.
Idziemy na wycieczkę. O, o.
O.
O, o.
Nie, nie, proszę pani, proszę ich otworzyć.
Uni.
Pani lekarz jest,
Ale hamówę odjebała.
Zaraz dzwonię na policję.
proszę.
Ale
I jest ścianami.
A tu jest, nie
hamówę. Tu jest
Tu jest policja.
trzeba dzwonić.
kurwa. Ale hamówę
Pomogę wam, chłopaki.
Gdzie?
odjebała.
I.
Nie, nie pomoże pan.
Panie policjancie.
Ej!
<laughs> Uratuję was.
Panie policjancie, ona...
Chodź tu, chodź tu.
Niech pan zostawi mój samochód!
Kurwa. Nie bij go, kurwa.
Jebnij teraz za to.
No!
I.
To już nie mój problem.
Jak same krowy same by mogły do samochodu, no co pani medyk gada?
No tak.
Jak krowa może otworzyć klamkę sama?
No nie wiem. Oni byli tylko przybrani za krowy. To byli ludzie.
Jacy ludzie, kurwa. Pani chyba wtedy była...
Nie, to pan chyba miał ostrą jazdę wtedy. Przebierając się w ogóle za taką krowę, ja nie wiem. Kto mądry chodzi w takim przebraniu? Rozumiem na karnawał, ale tak o, cały czas pana w tym stroju widziałam. Dobrze, że pan zmienił, bo już pewnie taki przepocony był. Nie, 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 ja nikogo porywać nie chciałam. One same mi do samochodu weszły. Właśnie, a propos mojej fury, ciekawe czy ten.
O kurwa.
Hmm?
Jeszcze raz, ciekawe czy co?
Mówię a propos mojej fury, ciekawe czy mam w garażu.
Ciekawe.
Chciałabyś tutaj z tym oto gentlemanem Hoffmanem na gofry jechać?
Nie.
No widzisz, Filii nie chce.
Czemu nie?
Doświadczonym wojskowym?
Kotem moczek wyczaskałeś.
Kurwa mać. Ty weź mi to rozwal, kurwa.
Boszem spróbuj, boszem spróbuj, boszem powinno pójść.
Ja pierdolę.
Co jest Hoffman?
Kurwa.
No nic, chciałem na gofry iść.
Co taki?
No, z nikim nie mogę <laughs> pójść.
Co ja mam powiedzieć?
Kurwa, ten co w skrzynce Boscha odpalił, co za...
Ty, czy on chce brać palnikiem, kurwa, cegły?
Nie, nie.
Kurwa, gratuluję.
Pomóc ci, Jerzyk, pomóc ci.
Odsunę się.
Lepiej tak.
O!
Ja pierdolę.
Teraz takie lżejsze będzie, teraz to z buta trzeba zadupcyć.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dobra. Tylko, <laughs> bo, no, to wiesz, bo ogniem, jakby to powiedzieć, roztopiłem to ten tynk, czy co tam kurwa jest.
No.
Nie wiem, oła.
Ja pierdolę, ja chyba spróbuję.
Karateka nie idzie.
O kurwa, Rusek.
Albo ja spróbuję.
Pijoku jeden.
Ty, a ty przypadkiem Emily nie jesteś?
Nie.
Nie?
Nie.
Show me.
Pan chyba pomylił osoby. Nie pokażę ci dowodu.
No bo nie pomyliłem, dobrze. <laughs> Dobrze.
Hoffman.
Dobrze.
Hoffman.
Dobrze myślę. Co jeszcze raz?
Słyszałam ploty o tobie.
Jakie ploty?
No różne.
Na przykład?
No,
No ale zaczęłaś, to już dokończ teraz. Teraz dokończ, jakie ploty słyszałaś? A negatywne czy pozytywne?
A no negatywne.
O kurwa, to jakie? Dawaj, chcę wiedzieć.
Że ty niby porywasz ludzi.
Że ja porywam ludzi? No to jesteś ty. <laughs> No tak, tak.
Tak słyszałem.
Cały dzień na szpitalu spędzam, <laughs> ale porywam ludzi, no. Dobra, bo ty Emily jesteś, nie?
No. Podaj numer.
Przecież ty masz mój numer. Na gofrę mieliśmy iść.
Mam twój numer.
No kurwa, o herbatkę znaczy się, napisałem ci kropkę. No nie mów, że nie poznajesz.
Nie zapisałem.
Aha.
Sorry.
Za kiedy ta herbatka, bo czekam od... <laughs> Czekam i czekam.
No jak mi narzeczony ten pozwoli.
No, a czemu? Nie musiał niczym wiedzieć.
To nie wiem, nie wiem. Dobra, zaraz będę muszę iść na
Ale to zwykłe koleżeńskie wyjście, co nie wiem, co ty. Nawet się nie musisz pytać tego narzeczonego o to. Więc no, więc ja czekam na herbatkę. I tyle.
Nadzwyczajne loty, kosmos niby ze mną idzie cały gang. Nie ma takiej opcji, by zatrzymał jakiś chory lęk. Cel jest dla nas prosty, towarzyszy rakietowy dźwięk. W stanie nieważkości cały statek to mój SpaceX. SpaceX, SpaceX. Głowa jakby obłok, w chmurach coraz częściej. SpaceX.